Cześć, witajcie. Tak jak zapowiadałam, dzisiaj będziemy tworzyć naszą kopertówkę i zaczniemy sobie od wykonania bazy. Tak jak wcześniej Wam mówiłam, będziemy potrzebować do tego dwa arkusze białego papieru, format A4, gramatura około 250 i zaczniemy od pierwszego arkusza. Tutaj w pionie będziemy sobie bigować nasze zgięcia kopertówki. Pierwsze bigowanie wykonujemy na 7 cm. Na 7 cm przykładamy i bigujemy 7 cm. Kolejne bigowanie będziemy mieli w odległości 10 cm. Czyli tutaj to nasze pierwsze bigowanie, oj, coś wyszłam z kadru, tu pierwsze bigowanie to na 7, przykładamy tutaj do miarki na 10 cm, na 10. W miarę starajcie się, żeby było równo, żeby nam się nic tu nie skrzywiło, bo wtedy kopertówka wyjdzie krzywa. Czyli mamy 10 cm i bigujemy. Kolejna rzecz to przesuwamy papier, tu gdzie mieliśmy teraz przed chwilą zbigowane. Teraz musimy sobie przyłożyć na 8,5 cm do miarki, 8,5 cm. Tu gdzie bigowaliśmy na 10, czyli 8,5 cm i tutaj już nie bigujemy, tylko odcinamy tą naszą część. I zobaczcie, mamy tutaj, nie wiem czy widać, dwa bigowania. I teraz tak, przekręcamy naszą kartkę i musimy odciąć sobie tutaj taki wąski paseczek w poziomie, tak żeby nasza kopertówka miała 19 cm. Odcinamy paseczek i składamy naszą kopertówkę. Do środka składamy bigowanie na 8,5 cm a na wierzch bigowanie na 7 cm. I tak wygląda nasza złożona kopertówka. Teraz tak, ja tutaj sobie zaokrągliłam troszkę w kopertówce brzegi. Niestety nie mam dziurkacza do zaokrąglania, więc zrobiłam to nożyczkami. Jeżeli macie dziurkacz, to jak najbardziej możecie zrobić to dziurkaczem. Ja zrobiłam to właśnie nożyczkami. I mamy bazę naszej kopertówki, ale żeby nam się ona tak nie otwierała, więc zrobiłam taką przekładkę zamykającą tą kopertówkę i teraz sobie ją wykonam. Potrzeba nam do tego właśnie drugi arkusz papieru. Nie pójdzie on cały, tylko fragment. Będziemy potrzebować taki fragment na 6,5 cm. Czyli wycinamy sobie taki długi pasek na 6,5 cm. Muszę sobie coś przykręcić tu. O, coś mi... O, jest. 6,5 cm. I tniemy. I taki długi paseczek będzie nam służył właśnie do zrobienia tej naszej zakładki. I jak ja robię to, żeby ta zakładka była taka w sumie luźna i nie blokowała nam bardzo tutaj tej kopertówki, żeby tak się sprawnie poruszała nam po tej kopertówce. Więc zobaczcie, przykładam ten fragment do kopertówki i tak leciutko sobie zaznaczam paznokciem, gdzie będę robić bigowanie. I z drugiej strony robię to samo. Tak jest najłatwiej, bo tak w sumie centymetrami to dokładnie, no może i się da, tak, ale lepiej właśnie w ten sposób zrobić. Więc będziecie mieli pewność, że po prostu ta zakładka nie będzie nam przycinać tej kopertówki i będzie tak sprawnie poruszać się po tej kopertówce. O, zobaczcie, dwa bigowania. Tutaj, gdzie zaznaczyłam sobie właśnie paznokciem, składam. I tutaj również składam. I teraz tak, ta krótsza część pod spód, ta dłuższa tutaj i tą dłuższą część troszeczkę obcinam.
Obcinam. O, zobaczcie. I to jest ta nasza przekładka. W ten sposób. Tutaj sobie ją zaraz skleimy, ale zanim ją skleicie, sprawdźcie sobie, czy luźno jest, chodzi na tej kopertówce. O. I teraz jak wiecie, że już jest luźno i nic Wam tam nie blokuje, to sobie delikatnie sklejacie tutaj tą część. Tutaj nie musicie się bardzo martwić o to klejenie, gdyż coś mi tutaj nie tak skleiło. Jeszcze raz sobie O, dobra. Tutaj o ten element, który mamy taki właśnie łączenia, bo tutaj będziemy mieć papier, więc tego nie będzie widać. I zobaczcie, to jest nasza przekładeczka do kopertówki. Sprawdzimy teraz po sklejeniu. O, zobaczcie. I ładnie nam tutaj chodzi po całej kopertówce. I teraz tak, jak mamy wykonaną tą naszą bazę i sklejony ten element zakładki, teraz przejdziemy do wycinania papieru. Zaczniemy od środka naszej kopertówki. Ja tutaj użyłam na wierzchu ten papier z napisami szary, a pod spodem użyłam papieru tego jasnego różu z groszkami. Ale Wy możecie sobie inaczej, możecie z wierzchu dać różowy, a pod spodem szary. To już od Was zależy, jak będziecie chcieli wykorzystać ten papier. Jeszcze Wam powiem tutaj tą rzecz, przypomnę, że zawsze jak robię kartki, czy właśnie jakieś inne prace, zawsze zostawiam tnę po prostu ten papier pół centymetra mniejszy niż wymiar, który mam, po to, żeby zostawić taki element białej rameczki w koło, żeby wyglądało to bardzo elegancko.
I zaczniemy od docięcia papieru do środka. Ja użyję tego różowego z kropeczkami. I teraz tak, jak będziemy docinać ten papier, pamiętajcie w tym różu, jak i w tym szarym, jak będziecie docinać, żeby odciąć ten element, gdzie są kwiatki, bo te kwiatki będziemy wycinać i będziemy nimi właśnie ozdabiać naszą kopertówkę, więc będziemy tutaj wykorzystywać tylko ten środek. Więc tutaj odcinamy sobie tą część. Zobaczcie, to jest ta część, napisy mam tutaj i tutaj odetnę tą część kwiatków. Na razie kopertówkę możecie sobie odłożyć i odcinam. Myślę, że tak 4,5 cm będzie dobrze. 4,5 cm odcinam, czyli tutaj zostaną mi te kwiatuszki. O, odcinam i paseczek zostawiam. Przesuwam papier dalej i tutaj będziemy potrzebowali, jak mieliśmy wymiar kopertówki 19 cm, czyli o pół centymetra mniej, więc 18,5 cm. Tylko prosiłabym Was tutaj właśnie o tą rzecz, żeby sobie też zostawić te kwiatki tutaj. I tutaj zobaczcie, nasza kopertówka będzie obklejona cała, więc zobaczcie, jak przyłożycie tą kopertówkę, to tutaj fragment tych kwiatków też Wam zostanie. Więc możecie sobie delikatnie przyłożyć tą kopertówkę. Jak nie macie jeszcze wprawy z trymerem, przyłożyć kopertówkę rozprostowaną, o tak, i sobie mniej więcej tutaj ołówkiem zaznaczyć, dokąd będzie moje cięcie papieru, żeby sobie tych kwiatków po prostu nie zmarnować. Więc zobaczcie, przesuwam sobie tutaj trymer i tak jak Wam mówiłam, 19,5 cm będę potrzebowała, 18,5, przepraszam.
O, to jest tu i tutaj miałam zaznaczony ołówkiem, więc tutaj będę cięła kolejną linię. Tylko pamiętajcie jeszcze, żeby odciąć sobie może ten napis, żeby on Was nie zmylił. O, ten paseczek z napisami najlepiej odciąć, żeby nas nie mylił. I teraz tak, tu sobie odetnę, jeszcze raz przyłożę tą kopertówkę, żeby było wszystko wiadomo. Czyli tak. I tutaj będę mogła dotąd ciąć. Najlepiej sobie zaznaczyć ołóweczkiem. O, i tutaj z daleka i tniemy ten kawałeczek. I później tutaj sobie z tego wytniemy te nasze elementy do kopertówki. Zobaczcie, został mi taki fragment papieru bez kwiatków. I teraz tak, tak jak pamiętajcie, że mam mieć tutaj 18,5, 18,5, przepraszam, wyszłam z kadru, nie widać. Czyli tak, tutaj mamy 18,5, a teraz tu będziemy kroić na trzy części ten nasz papier. I teraz tak, znów kolejne pomniejszenie o pół centymetra, czyli pierwszą część jak mieliśmy na 7 cm zbigowaną, czyli kroimy papier na 6,5 cm. 6,5 to będzie nasz ten pierwszy element tutaj na tą naszą klapkę do kopertówki. Drugi element mieliśmy wymiar 10 cm bigowania, więc 9,5 cm. 9,5 cm przykładamy, to będzie ta nasza środkowa karta kopertówki, środkowa, i kolejną mieliśmy 8,5, więc musimy uciąć na 8 cm. Tak, dobrze, 8,5. Jeszcze raz zmierzę, żeby sobie coś nie ten, ale tak, mieliśmy 8,5, czyli na 8 cm. 8 cm. Dobrze. Odkładamy na chwilę trymer.
I tak jak Wam wcześniej mówiłam, ja ten róż dałam do środka i teraz też dam do środka. O, zobaczcie, tak to będzie wyglądało. I teraz tak, zanim przykleicie tą pierwszą kartę, tą na 6,5, musicie sobie też zaokrąglić tutaj właśnie nożyczkami brzegi. Zaokrąglamy. Chyba że wcześniej robiliście właśnie to dziurkaczem, to również tą kartę też dziurkaczem, żeby było w miarę równo. I przyklejamy. Klej tylko na brzegach. I to niezbyt dużo, bo magik dobrze trzyma. I przyklejamy do środka w miarę równo, żeby ta rameczka była w miarę równa. I teraz środkowa karta przyklejamy. Przyklejamy do środka. I trzecia na dole również przyklejamy. W miarę równo. Zobaczcie, i mamy przyklejony ten nasz środek. I to samo robimy z naszym szarym papierem. Z naszym szarym papierem. Też wycinamy tak, żeby zostały nam właśnie te kwiatki. Ja już tu sobie wcześniej wycięłam. Te same wymiary, tak jak różowej karty, czyli 6,5, 9,5, 8 cm na 18,5 cm.
Mamy właśnie sklejoną naszą kopertówkę. Z wierzchu szara, pod spodem różowa. Oczywiście możecie zrobić odwrotnie, na wierzchu zrobić różową, a pod spodem zrobić szarą, to już od Was zależy. Teraz zajmiemy się tym naszym małym maleństwem. I tutaj na pewno zostały Wam właśnie te paseczki, tak jak mówiłam, z szarego papieru, z szarego i z różowego. O, i z różowego, tu mamy różowy. I teraz tak, ja tutaj tą część obkleiłam sobie różowym kolorem, wykorzystując właśnie ten fragment szarego, który pod spodem jest różowy. Taka różowa koronka. I tutaj, tak jak było, podawałam Wam wymiary, tutaj mieliśmy 6,5 cm, więc będziemy tutaj ciąć papier na 6 cm, a na długość 9,5, czyli 6 na 9,5. Docinamy sobie taki malutki prostokącik. 6 na 9,5. Tak, 9,5. Troszkę dłużej, 9,5 na 6 cm. I zobaczcie, tutaj mamy ten nasz pierwszy prostokącik i z drugiej strony robimy to samo, czyli 9,5 na 6 cm. 9,5 na 6 cm. I mamy tu nasz drugi. I teraz przyklejamy sobie do tej naszej przekładki.
Oczywiście jak robicie z wierzchu różową, to oczywiście możecie wykorzystać wtedy te szare napisy, ten szary fragment i z drugiej strony i naklejamy. I nasza przekładeczka obklejona. I teraz tak, jak złożycie kopertówkę, to próbujemy, czy nasza przekładka nam tutaj ładnie wchodzi w kopertówkę. O, zobaczcie. I mamy już bazę naszej kopertówki gotową. I teraz tak, na pewno w międzyczasie wytnijcie sobie kwiatuszki, te, które Wam tutaj pozostawały, te listki osobno. Tutaj na tym różowym również te kwiatuszki i tutaj te fragmenty, które nam pozostawały. Jeszcze jedna rzecz. Tutaj do wycięcia będziemy potrzebować jeszcze tak, z tego arkusza z kartami ja wycięłam tą kartę, tą i tutaj wycięłam tą rozetkę, taki kawałek tej rozetki w sumie. Z napisów oczywiście wybierzcie sobie, co Wam się będzie podobało. Ja wycięłam cudowny czas. To z tego. Natomiast z tego arkusza kwiatowego, wiem, że już kilka osób wycięło chyba wszystko z tego arkusza, ale nie będą nam wszystkie tutaj rzeczy potrzebne. Najbardziej nastawiamy się tutaj właśnie na listki. Ale chodzi mi najbardziej o te listki, takie ładnie zaokrąglone dołem. Wytnijcie sobie tych listków około 6, 6, 6, tak, 6 wystarczy tych listków, ale pamiętajcie, że najbardziej nam chodzi też o te listki, o te tutaj z tych kawałeczków, które nam pozostawały.
O, tutaj. I tutaj jak odcinaliście, został Wam również chyba taki szary pasek, więc jego też nie wyrzucajcie, dlatego że tu będziemy robić z niego kieszonki do środka. Tutaj z tego kawałka, który został, nic już nie wycinajcie, zostawcie tak jak jest, bo z tego fragmentu będziemy robić kieszonki do środka kopertówki. To tyle na razie w pierwszej części naszej kopertówki. Muszę wrzucić dwa filmiki, gdyż ciężko jest z przesłaniem filmu obecnie, bo internet jest bardzo obciążony. Więc na pewno dzisiaj będzie też drugi filmik, ale troszkę później. Na razie zróbcie sobie tą bazę, wytnijcie listki, kwiatuszki i resztę będziemy tworzyć troszkę później. Dziękuję Wam i do usłyszenia.